dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dziś przyjechała reszta elementów do zrobienia zbrojenia wieńca. Już pierwszy z elementów zrobiony, to jest zbrojenie na strzemionach piętnaście na dziesięć. Wieniec będzie wykonany tutaj właśnie z betonu. Zbrojony cztery razy dwanaście pręt główny i strzemiona z prętów żebrowanych, tak jak wspomniałem wcześniej, dziesięć na piętnaście z pręta sześć milimetrów. Wyjrzyjmy jeszcze przez okienko, znaczy przez otwór na okienko, widać Zosienko. Przyjechał dzisiaj również piach do murowania i do zrobienia betonu. No i kruszywo budowlane, taki żwir dwa, osiemnaście milimetrów, mniej więcej taka gramatura w milimetrach. Żeby zrobić dobry beton, to musi niestety tak być. Byłem dzisiaj również na tartaku, zamówić drzewo na strop. Strop będzie drewniany. Zamówiłem jedenaście belek, ale potrzeba będzie jednak dwanaście. Muszę jedno domówić. <laughs> Właściciel tartaku mówił historię z ostatniego przetargu. Złożył ofertę na drewno tartaczne nie o czterysta procent wyższą niż cena wywoławcza, a pomimo to nie wygrał. Wszędzie widać macki władcy tego świata. Słuchajcie, on nie złożył o cztery procent większej oferty, czy o czterdzieści procent, o czterysta procent, a nie wygrał. Cóż to może znaczyć? Jak manipulowane są ceny? Nie tak dawno drewno kosztowało osiemset złotych, dzisiaj tysiąc pięćset, tysiąc siedemset, tysiąc osiemset metr sześcienny, stokrotnie, e, stokrotnie zdrożało. Nie stokrotnie, tylko o sto procent zdrożało drewno. Ale nie to jest najważniejsze. Nie najważniejsze są pieniądze. Wymyśliłem sobie tak, że nie wiem, czy każdy... Dobra, zacznę od historii z Panem Jezusem. Nie wiem, czy pamiętacie taką historię, kiedy to wydarzenie, nie historię, bo to było wydarzenie rzeczywiste, kiedy to przyprowadzono do Piłata Pana Jezusa i Jezus został przesłuchiwany przez Piłata i na pytanie, czy ty jesteś królem żydowskim, Jezus nie zaprzeczył, ale powiedział, tak, jestem królem, ale dodał, królestwo moje nie jest z tego świata. I Piłat to zrozumiał. Piłat to zrozumiał, że królestwo Jezusa jest nie z tego świata. Tak jak Jezus przyszedł nie z tego świata na ten świat, tak i wrócił do królestwa, które nie jest z tego świata. I Piłat to zrozumiał, że nie czuł się zagrożony, dlatego próbował go krytnie, kilkukrotnie uwolnić. Ale Żydzi nalegali, żeby go skazać na krzyż. Piłat sobie wymyślił, może go ubiczują, niech tylko, może wtedy zobaczą go ubiczowanego, wtedy może go nie będą nalegać, ale niestety Nie, faryzeusze i przywódcy religijni nie zmienili zdania i żądali ciągle śmierci dla Jezusa. Wtedy Piłat ponownie go wystawił, może Barabasza uwolnić, a może tego, Jezusa wam uwolnię, bo taki mamy zwyczaj w święto, żeby uwalniać jednego z więźniów. Kogo chcecie, żeby uwolnić? No ale znowu ci podburzyli lud, faryzeusze i kapłani, żeby Piłat uwolnił bandytę. Dopiero wtedy, gdy zaczęli straszyć Piłata, że doniosą na Piłata do Cezara, że uznaje Jezusa jako króla, a my nie mamy króla, my mamy tylko Cezara. Wtedy Piłat się przestraszył, myśląc tylko w czysto kategoriach ludzkich, że może stracić swoją wysoką pozycję, jaką ma w tej chwili. Może stracić swoją majętność, gdy cesarz się dowie o tym, że ktoś tam się obwołał królem, chociaż Piłat nie czuł się zagrożony, bo wiedział, że to królestwo nie jest tego świata, więc nie był zagrożony o swoją pozycję. Herod był zagrożony, bo gdy się dowiedział, że przychodzi nowy król, to kazał wyrżnąć dzieciaki do drugiego roku życia, wszyscy pamiętamy o, to, o tym. Czyli Herod nie rozumiał, Piłat rozumiał, przywódcy religijni nie rozumieli, dlatego starali się go usilnie zabić, bo czuli się zagrożeni o swój byt. I się wykonało, wykonało się dla nas zbawienie, dla tych, którzy wierzą w Jezusa. Ja tak sobie myślę, bo tutaj widzę, pokazuję pole, pole, domek tutaj był. Będę budował jeszcze jeden domek, troszkę przed nim. To będzie, to jest budynek gospodarczy zgłoszony, ale jest też zgłoszony budynek mieszkalny, czyli rekreacji indywidualnej, tak się to ładnie nazywa. Będzie w tym miejscu, gdzie teraz rośnie trawa, leżą pręty zbrojeniowe. W tym miejscu będzie domek rekreacyjny. Myślałem też posadzić sobie tutaj, nie posadzić, tylko wybudować dziesięć tuneli foliowych, takich po dwa ary każdy. Nie tak dawno kosztował taki tunel razem z folią cztery tysiące na dwa ary, czyli trzy, przepraszam, siedem metrów na trzydzieści, co daje nam dwa ary. Miałem takich tuneli w sobie dziesięć, miało być czterdzieści tysięcy. W tej chwili już te tunele kosztują blisko dziesięć tysięcy, czyli dziesięć arów to jest, trzeba wydać już <laughs> sto tysięcy. Podejrzewam, że będą uprawiane warzywa w gruncie. Może jakiś nieduży tunel tylko na własne potrzeby, na paprykę czy na coś tam takiego, co potrzebuje naprawdę cieplarnianych warunków.
Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że tak sobie tu wymyśliłem od dłuższego czasu, już we mnie to pracuje, że tutaj bym chciał wyzionąć ducha. Wyzionąć ducha. Może was to zdziwi, ale tak, po prostu mówiąc wprost, tu, właśnie tutaj, w tym miejscu bym chciał umrzeć. Zakończyć swój bieg po tej ziemi. Przekroczyć, jak to się mówi wśród wierzących, Jordan. Do ile, póki będę miał sił, chciałbym tutaj uprawiać tą ziemię, siać te warzywka, mieć jakąś hodowlę, nie wiem, może kury, kozy, chyba że przepisy unijne zabronią nam hodować i korzystać z tego, co się samemu wyprodukuje, tylko trzeba będzie kupować w przedsiębiorstwach specjalistycznych z odpowiednim certyfikatem. Dopiero wtedy będziesz mógł spożyć takie jajko, czy zjeść kurkę, czy napić się koziego mleka, bo do tego to wszystko prowadzi. Chciałbym tutaj, taki jest mój pomysł, żeby tutaj wyzionąć ducha, ale być może Pan Jezus przyjdzie wcześniej, co by było dla mnie miłym zaskoczeniem. Wtedy bym się nie musiał martwić, czy dokończę tę inwestycję, czy mi starczy środków. Chociaż Pan Jezus obiecał, że szukajcie wpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie wam dodane. No nic. A może Pan Jezus przyjdzie wcześniej, tak wspomniałem przed chwilą. Maranata. Chciałbym już być w niebie. Przyjdź, Panie Jezu.